Mariusz, jesteś na wizji.
Cześć.
Witam serdecznie na kanale Savage Fishing. Słuchajcie, dzisiaj e, odpowiemy na parę pytań związanych z wyprawami wędkarskimi tutaj z nami. Głównie są zapytania, od kiedy można przyjeżdżać na morską troć, jak to wszystko zorganizować, jak my to w ogóle organizujemy, e, jak nas znaleźć. I będziemy próbowali odpowiedzieć właśnie na te pytania, a więc zostańcie z nami, trochę będziemy łowić, trochę opowiadać. Przez ten tydzień ostatni nic się nie wydarzyło. Wszystkie łowiska są zamarznięte, a więc nie ma dostępu. Będą tam jakieś przybitki porobione z pierwszego dnia razem z Mariuszem, co byliśmy na rybach. Może jeszcze tam coś wrzucimy, a tak ogólnie skupimy się tylko na tych wyprawach. A więc zachęcam do oglądania. Hej! No, sporo. Słuchajcie, teraz odpowiemy na parę pytań i będziemy uciekali na kolejną miejscówkę. Zobaczymy, może nie będzie tyle tej kry płynęło. A więc słuchajcie, jeżeli mnie znajdziecie na jakiejś rolce lub yy, na stronie gdzieś tam na Facebooku, to zawsze jest podany mój priv na Messengera Arni Arko lub numer telefonu. A więc śmiało pisać, pytać się, ja będę odpowiadał. Słuchajcie, warunek też jest taki, żeby przyjechać dla, ogólnie dla własnego bezpieczeństwa, to żeby mieć wykupione jakieś tam ubezpieczenie, prawda, od wypadków za granicą. No i to jest pierwsze takie podstawowe zadanie dla, dla was, prawda? Następnie piszecie, kiedy byście chcieli mieć tą wyprawę wędkarską. Ja w tym momencie dowiaduję się, jak tam z apartamentami, dostęp, dostępność. Odpowiadam wam w ciągu dziesięciu minut. No i czynimy kolejne kroki.
Kupujemy bilet. I co dalej? Co się dzieje dalej?
No i w tym momencie komunikujemy się. Ja przyjeżdżam po was na lotnisko, zabieram was z lotniska, lecimy na kwaterę i na kwaterze już się dogadujemy, na którą godzinę mamy pierwszy wypad na łowisko. A więc też jest ważne, czy chcecie pierwszego dnia ostro pobrodzić sobie, czy po prostu chodzimy po jakichś skałach. To już będzie zależało od was. Co do od strony kulinarnej, no to słuchajcie, wszystko w swoim zakresie. Ja tylko mogę zorganizować wam jakieś ognisko, kawka, herbata oczywiście dostępny. Będziemy mobilni, a więc sklep i te sprawy to nie jest właśnie problem.
Jak pozwolenia i miejsca na wędkowanie?
No, z pozwoleniami to tutaj nie ma problemu, bo nie potrzebujemy pozwoleń, a miejsca, no to chodzi ci o głębokości, na przykład...
Na przykład miejsca, dobre łowiska.
Aha, aha. No, wybieram łowiska już te, które znam z doświadczenia przez tyle lat, gdzie brodzę. Głębokość taka maksymalna to jest dwa, dwa i pół metra do trzech. W najpłytszych miejscach jest dwadzieścia centymetrów, a więc to są najlepsze miejsca właśnie na połów morskiej troci.
Co oferujesz w cenie i jak ze sprzętem po przylocie do Norwegii?
No, w cenie, no cenę podam oczywiście na wiadomość prywatną. Yy, to na przykład yy, cennik doba kosztuje tyle i tyle i w tej cenie jest nocleg, jazda po łowiskach, jakaś herbatka plus y, ognisko, kiełbaska. A co do sprzętu, to już w zależności zależy od was. Y, możecie zabrać sprzęt ze sobą, swój własny, a dla mniej doświadczonych wędkarzy, którzy pierwszy raz na przykład chcą przylecieć na taką wyprawę na trocie morskie, Oferuję sprzęt od A do Z, tylko trzeba ze sobą zabrać buty, śpiochy albo wodery jakieś do brodzenia. I to tyle.
Jak wygląda zakwaterowanie?
Tak, cztery, cztery osoby mieszczą się w domku. Jest aneks kuchenny, łazienka, lodóweczka, cztery miejsca do spania, kawka, herbata, cukier, czajnik, telewizja, a więc wszystko, co potrzeba, tak? I tyle. Więcej informacji uzyskasz na mojej stronie Savage Fishing lub Arni Arko. Napisz do mnie, ja Ci na wszystkie pytania dodatkowo odpowiem. Ustalimy, jak byś chciał, żeby ta Twoja wyprawa wędkarska wyglądała, co oczekujesz, a ja postaram się to wszystko zorganizować. Hej, i widzimy się w Norwegii.
Kupione i wszyscy łapali, na łódce pływał, też złapał dwa szczupaki, takie ładne, ale ja też złapałem szczupaka.
No. A, też.
Ładnego, takiego
Aha.
półtora kilo.
O. No taki pistolet, sześćdziesiąt centymetrów.
No i na rzece złapałem rybę z czerwonym mięsem.
No to troć.
Dużą.
To troć. No. I nie wiesz, jak wyglądała, czy wiesz?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Dwa rzuty i dwa brania.
O. Na pewno, jeżeli czer- mięso pomarańczowe, no to troć.
W rzece?
No, oczywiście. O.
Jaki czas, taki pora roku, okres najlepszy na wyprawę, żeby efekt był?
Na, tro- na trocie? Na trocie?
Na trocie, na połów.
No to marzec, kwiecień najlepszy. Od połowy lutego, no ale teraz widzimy, jaki luty jest. Już się kończy, a lody nie chcą zejść. Ale najlepszy okres troć morska tutaj w Skandynawii, tu w Norwegii to jest marzec, kwiecień. Trochę w maju, latem słabe są wyniki, trzeba jeździć nocną porą. A jesień nigdy mi nie darzyła rybami, a więc jesień jest taka jakby słaba, no nie? Nie.
Słuchajcie, my na dzisiaj kończymy, spadamy z nad wody. Nic się nie wydarzyło i no mówię, szkoda trochę. Ważne, że poopowiadaliśmy trochę o e, logistyce wypraw wędkarskich tutaj w Norwegii. No, pierwsza wyprawa pierwszy marzec, a więc za tydzień będę miał gościa. No i spróbujemy coś złowić. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, no bo jeżeli będzie tak samo jak jest teraz, no to tragedia. Jak ty to widzisz, Mariusz?
No słabo.
Słabo, nie?
Musiałoby na plus trochę wejść.
No, mieliśmy tutaj, mieliśmy tutaj w tygodniu jeszcze gdzieś wyskoczyć nad wodę, no ale to się nie uda, no nie uda. Słuchajcie, mrozy, niby miało coś zejść, dalej to samo. Sprawdzałeś ostatnio pogodę teraz?
No nie było dzisiaj, miało być wczoraj.
O.
Odwilż na plusie, ale nie zapowiada się na to.
Mhm. Mhm. Nie zapowiada się. No i jak słyszycie ekspertów tutaj, nie zapowiada się, żeby było fajnie.
Może do weekendu?
Dobra. Do weekendu mam nadzieję, że pogoda się poprawi, no i wrócą trocie na właściwy tor, a więc wejdą na nasze łowiska i wtedy damy popis. Hej!
Na razie.